CBŚP i Straż Graniczna rozbiły grupę legalizującą pobyt cudzoziemcom. W wyniku intensywnych działań funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego oraz placówki Straży Granicznej Warszawa-Modlin Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej ustalono, że grupa działała w latach 2020-2024, posługując się fałszywymi dokumentami, w tym fikcyjnymi oświadczeniami o powierzeniu pracy oraz deklaracjami nieistniejącego miejsca pobytu cudzoziemców. Wprowadzając w błąd właściwe organy administracji, przestępcy wyłudzali dla nich polskie tytuły pobytowe. Z nielegalnego procederu mogło skorzystać nawet 1500 obywateli, m.in. Uzbekistanu, Tadżykistanu, Gruzji i Turcji. Za każdą usługę pobierano opłatę sięgającą od 3 do 5 tysięcy złotych. Dzięki współpracy międzynarodowej prowadzonej za pośrednictwem Europolu ustalono, że co najmniej 20 cudzoziemców, którym zalegalizowano pobyt w Polsce, dopuściło się następnie przestępstw na terenie innych państw Unii Europejskiej, często działając w strukturach tamtejszych grup przestępczych. Operacja objęła województwa mazowieckie, łódzkie i dolnośląskie. W działaniach brało udział ponad 160 funkcjonariuszy Policji i Straży Granicznej. W efekcie zatrzymano 24 osoby, obywateli Ukrainy, Polski, Białorusi, Uzbekistanu, Pakistanu i Filipin, w tym dwóch mężczyzn podejrzanych o kierowanie grupą, 52-letniego obywatela RP oraz 39-letniego obywatela Ukrainy. Podczas przeszukań funkcjonariusze zabezpieczyli telefony, laptopy, pieczątki, obszerną dokumentację, a także środki finansowe w różnych walutach o wartości ponad 40 tysięcy złotych oraz samochód osobowy warty około 120 tysięcy złotych, zabezpieczony na poczet przyszłych kar i środków karnych. W prokuraturze okręgowej Warszawa-Praga zatrzymanym przedstawiono zarzuty dotyczące m.in. udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, w tym dwóm osobom kierowania tą grupą, ułatwiania pobytu cudzoziemcom wbrew przepisom, fałszowania dokumentów oraz składania fałszywych zeznań. Na wniosek prokuratora sąd zastosował tymczasowe aresztowanie wobec dwóch podejrzanych, a wobec pozostałych m.in. dozór policji i zakaz opuszczania kraju.